W dniu dzisiejszym prezentujemy odbieranie i nadawanie paczki przez osoby niewidome. Jak radzi sobie Karolina z różnego rodzaju przesyłkami? Zbliżają się święta, więc pora przygotować wielu z Was na shopping internetowy z dostawą do niezawodnego paczkomatu. Tak wygląda podróż Karoliny i korzystanie z aplikacji paczkomatu InPost. Warto zaznaczyć, że Karolina ma opcję ułatwionego dostępu, czyli łatwiejszego i bardziej dostępnego miejsca odbioru paczki. Karolina słyszy dźwięk otwieranej skrytki, także czytnik ekranu informuje ją o lokalizacji. Ale uwaga, teraz pokażemy Wam, jak to wygląda bez opcji ułatwionego dostępu na przykładzie nadawania przesyłki. Karolina wprowadza niezbędne dane adresowe, dokonuje opłaty i przygotowuje paczkę do wysyłki. A dzięki aplikacji nie musi się męczyć z naklejaniem czy drukowaniem etykiety wysyłkowej. To prostsze niż myślicie. Nadajesz, płacisz i umieścisz w paczkomacie. Brzmi łatwo? No to zobaczcie teraz. Paczkomat postanowił położyć poprzeczkę wysoko. Chciał, żeby Karolina wręczyła mu paczkę na najwyższej półce. Dobrze, że Karolina to mistrzyni w takich akrobacjach. Podsumowując, nawet jeśli nie widzisz, możesz śmiało wysyłać i odbierać paczki dzięki paczkomatowi. Bo życie jest jak paczkomat, pełne niespodzianek, ale zawsze znajdziesz sposób, żeby dostarczyć uśmiech komuś innemu. To tyle na dziś. Pamiętajcie, święta tuż tuż, więc szykujcie się na paczkowe szaleństwo z paczkomatem. Do zobaczenia.